Ale moi drodzy, wszystko na Palionowie już jest spokojnie, tylko nie ma z nami ważnej osoby, nie ma z nami Bolowskiego. Już od naprawdę ponad miesiąca go nie widzieliśmy. Wy też piszecie cały czas, ale ponoć jego rodzice po prostu nie pozwalają mu tu przyjść, w ogóle nie pozwalają mu grać, ani nagrywać. To jest wielki problem, musimy to załatwić, żeby wszystko wróciło do normy, żebyśmy byli całą paczką i to jest bardzo, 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 bardzo ważne. Tylko no co, widzowie, ja zadzwonię do Bolowskiego, to jest teraz bardzo ważne dla mnie. Mam nadzieję, że powie mi, gdzie są jego rodzice, czy mogę pogadać z jego rodzicami, zrobimy jakieś zdjęcia, wszystko jakoś uzgodnimy. Dobra, dzwonię, moi drodzy, do Bolowskiego. Kurde, dzwonię do niego. Czekajcie tylko tym razem. O. Halo?
No?
Bolo?
Powiem to ty? Nie mogę mówić głośno.
Gdzie ty? Czekaj, czekaj, czekaj. Czemu ty tak mówisz? Gdzie ty jesteś?
Jestem w rogu, pod stołem, wiesz, w kącie stoję, jestem teraz.
To dobra, dobra, to nie mów za głośno, żeby cię rodzice nie usłyszeli. Oni ci nie pozwalają przyjść, w sensie no, głównie tata ponoć.
Kurczę, nie pozwala mi tata w ogóle grać, w ogóle kompa, na kompa nie wchodzę, tylko żeby się na Liblusa zalogować, wiesz?
Ja cię nie słyszałem chyba od półtorej miesiąca, ale ty nawet w CS-a nie grasz?
No wiesz, zagrałem, bo jak zobaczę ten kanał, to powiedzą, że już nigdy nie zagram. Zrozumiesz to?
O kurde, dobra, Bolo, a powiedz mi, bo ja bym to załatwił, mi się wydaje, że jestem w stanie, mam dobry plan, tylko ja bym musiał wiedzieć, gdzie są twoi rodzice.
Coś to powiedz im, nie wiem. Proszę, zrób to, powiem, błagam, zrób to, zobaczę.
Ale to masz jakieś dane, gdzie oni mogą być?
No, mam kordy. Kordy mogę ci podać i oni tam są.
Dobra, o, kordy? Kordy masz, oni są na tym serwerze?
No tak, są, normalnie. No, bo jak im pokazywałem, to też wbili.
Dobra, dawaj, no mów po kolei.
Czekaj, muszę być cicho, czekaj, bo tata idzie.
No, dobra.
Czekaj.
Co? Dobra, ja też jestem cicho.
Dobra, poszedł.
Dobra, dawaj cicho, cicho.
-1, 1.
Podyktuję, zobacz. Czekaj, czekaj, jak minus?
-1, 1.
No.
8, 0.
No.
Spacja.
No.
3, 4.
No.
1, 4, 9, 0.
1, 4, 9, 0. Dobra, mam nadzieję, że dobrze zapisałem.
Dobra.
Minus 1, 1, 8, 0, spacja 6, 4, spacja 1, 4, 9, 0.
Tak, to to.
Dobra, Bolo, działamy. Mam nadzieję, że jutro się zobaczymy i będziemy już gadać normalnie.
Dobra, bo ja spadam.
No, nara, Bolo, trzymaj się. Dobra, dobra, przyjaciele, dobra, udało się, udało się, udało się. Klasa światowa. Dobra, mam kordy, widzowie, idę po Dave'a i musimy go odnaleźć. Troszkę się stresuję, nie wiem, jacy jego rodzice są. Pójdziemy do nich i no namówię ich, żeby po prostu Bolo mógł wrócić, moi drodzy, na palionowo, bo nie ma go już od naprawdę bardzo, ale to bardzo długiego czasu, chyba z ponad miesiąc to już jest?
Chyba półtorej miesiąca nawet, moi drodzy, Bolowskiego już czekamy na niego już tak długo. I co tu robi miś? Co tu robi miś z Antarktydy? Co to jest grane? Dobra, ale zrobimy, widzowie, tak, żeby pokazać tym rodzicom, jak Bolo mieszka, jak żyje, w jakim mieście wielkim i tak dalej. Bo może rodzice w ogóle tego nie wiedzą, może Bolo nie pokazywał. I pokażemy też tym rodzicom zdjęcia i to wszystko, i to będzie taka karta przetargowa, żeby Bolo wrócił na palionowo, moi drodzy, bo ten dom pusty stoi. Patrzcie, Bolo jest taki śmieszny, na niego czekam. Dobra, idziemy, widzowie, ja idę dzisiaj z samym Dave'em, nie wiem, czemu Dave'o ma dziury w skinie, ale to trzeba naprawić. Dzisiaj bez Leona, Olka i Lola idziemy z samym Dave'em, moi drodzy, bo to jest misja bardzo ważna i tylko osoby od początku Palionowa muszą załatwić tą sprawę. Dobra. Rezydencja Dave'a. Puk, puk.
Marzenie o tej pani mam.
Puk, puk do rezydencji Dave'a. Pukam teraz do rezydencji Dave'a.
Kręca mi.
Pukam.
O!
Intensywne pukanie w rezydencję Dave'a.
No! Ha, ha, halo!
Siema! Dave!
Przepszano!
Mam pomysł! Jak zdobyć Bolowskiego?
Pomysł! Co? Ale Bolowski przecież dostał bana od swoich rodziców. Co ty mówisz?
Nie, no właśnie, dlatego trzeba do nich iść. Bolowski podał mi kordy i ci rodzice faktycznie tu gdzieś są. Może trochę daleko, ale damy radę.
Co?
To jest jakieś prawie 3000 kratek stąd.
<laughs> Co? Ale nie, to jest niemożliwe. Poczekaj, przecież ja gadałem z tatą od Bola, on był bardzo negatywny.
No on wie, no na pewno będzie. Ja nie mówię, że na 100% nam się uda, no ale trzeba jakoś ich namówić. No co Bolowski, teraz już nigdy go nie będzie z nami?
No nie! No to w takim razie dobra, to bierzmy. A daleko to jest? Ile kilometrów stąd?
To tak jak dokładnie 2800-700 kratek.
<laughs> O nie! Dobra, weź najlepszą elytrę, jaką masz tylko w plecaku, chłopaku.
No tak. Mam, w sensie wszystko mam, tylko musimy mieć jakiś plan, bo nie możemy tam pójść i siema, oddajcie nam Bola, a ten tata nam przywali nam tak i nas nie ma, no co my, takie kaszojady, co my zrobimy?
Plan wygląda tak. Słuchaj. Plan wygląda tak.
Ja chcę Bolowskiego, bo jaki on jest słodki.
Bolowski to mój brat. Oddajcie mi go.
Jak brat, przecież ci rodzice będą wiedzieć, że ty nie jesteś jego bratem, to jest to logiczne. I w ogóle nie jesteście <laughs> podobni.
Aha. Dobra, poczekaj.
Ej, zmień skina, oczy daj takie, jedną kropkę daj po prostu.
Bolowski... Dobra, ja ci powiem tak, plan jest następujący, idziemy z mieczem, mam naprawdę bardzo dobry miecz.
Nie, ale nie możemy, nie, no właśnie, weźmy, załatwmy to polubownie, no nie możemy mieć zatargów z rodzicami Bolowskiego, bo to będzie niefajne.
Czemu?
Ale mam...
Czyli delikatnie, spokojnie, tak klasycznie, tak?
Tak, musimy pokazać, że jesteśmy naprawdę mega, mega, wiesz, wysoko postanowionymi osobami, po prostu szanowanymi po prostu i żeby czuli szacunek do nas.
Dobra. A, taka szlachta. Jasne.
I musimy pokazać, gdzie on mieszka. Zróbmy zdjęcie miastu i zróbmy zdjęcie domu Bolowskiego i że jest tutaj pomnik.
Dobra.
O, pomnik, czekaj.
To poczekaj, poczekaj, to jak już zrobisz, weź, zobacz, czy ja ten dobrze to zagram. Czekaj.
Dzień dobry, panie Bolosławie, dzień dobry, panie Bolosławie. Jestem wysoko postawionym youtuberem. Mam bardzo dużo subskrypcji, jestem świetnie rozwijającym się mistrzem.
<laughs> To nie wyjdzie w ten sposób, nie.
I poproszę o oddanie do...
Nie, moim... Nie, wiesz co, może bądźmy sobą po prostu i tyle.
A! <laughs> No nie wiem, czy to będzie dobre, Pepe. Dobra.
Damy radę, no kurde, jak nas nie polubią, to już ich sprawa, no. Nie wiem, najwyżej Bolowskiego z tej chaty wyrwiemy. Dobra, musimy zrobić zdjęcie domu, tylko czy dom Bolowski jest do tego, ładny. Dajewo, czemu dom Bola w środku jest pusty?
Jak to pusty? Co tu się stało?
Co się stało?
Nie! Ej, on się może wyprowadził.
Jak ja mam zrobić zdjęcia teraz?
Nie, dobra, zrób z zewnątrz tylko, z zewnątrz zrób.
A kibel?
Też nie będzie chyba...
O! On wszystko zabrał ze sobą!
<laughs> Przecież to jest straszne! Dobra, zrób zdjęcie z zewnątrz.
Dobra, z zewnątrz tylko, z zewnątrz. Ja cię kręcę, no ale tragedia.
Tak, no. No to się stanęło.
Dobra, stań może, żeby było widać, że to faktycznie jest to, bo będziesz dowodem.
Dobra, dobra, czekaj.
Bądź na tych zdjęciach, o.
Jest spoko?
<laughs> Jak stoi taki pachołek.
<laughs> Ej, mogę się patrzeć prosto w kamerę.
Dobra, poczekaj, teraz widok z domu Bola. O, dawaj, widok z domu Bola.
Dobra, to trzeba popatrzeć w kamerę teraz.
Dobra. Dobra, git. <laughs> Git i czekaj, i jeszcze...
A chcesz ty być na jakimś?
I wieżowiec, no dobra, wieżowiec Bola, i wieżowiec Bola jeszcze chodź. Bo to też pokażemy, tak, że ma własny wieżowiec.
Dobra, dobra, to tak, żeby było widać. No stąd, żeby było widać całą okazałość.
No dobra, to zrób mi zdjęcie, trzymaj to i trzymaj to.
Daj, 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 no. Paper mi daj. Dobra, dzięki.
Dawaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Co ty robisz?
Mam pomysł. Nie, stań, stań! Dobra.
A, będzie widać! Wieżowiec Bola, on ma wiele, wiele osiągnął!
Ej, jak to się?
I właśnie jeszcze, <gasps> wiem co jeszcze pokażemy, na pewno się zgodzą, dobra.
To jest.
Co ty robisz?
Dobra, czekaj. Robię zdjęcie, przesuń się tam. Dobra.
Stoję, no.
Trochę w lewo, w prawo. W prawo, w prawo, w prawo. Dobra.
<laughs> Co ty robisz?
Dobra, mam.
Pokaż.
Trzymaj.
Rzuć aparat.
To jest fajne.
<laughs> A co to jest? Ja wyglądam jak budynek.
<laughs>
Czekaj.
Wyglądasz jak szef.
Patrz i patrz, jeszcze jedna rzecz. Bolo ma z nami willę ogromną, przecież on jest bogaty.
No właśnie, ej, no nie może stąd odejść, nie, przekonamy jego rodziców, dawaj.
Dobra, dobra, na pewno się uda. Tylko problem jest taki, że musimy teraz... No więcej nie pokazujemy chyba już, nie?
No tyle wystarczy, to jest wszystko, co ma tutaj Bolo.
O, będą i ten, powiemy, że mamy szkołę własną.
Szkołę zrób, no, że pójdzie do szkoły.
No jest giga, tylko też się pokaż, też się pokaż.
Tak. Dobra.
Dobra, git. Czekaj.
Jest git?
<laughs>
<laughs> Co cię bawi? Spoko? Pokaż, pokaż, pokaż. No co, no co? <laughs> No co to ma być? Jak ty to zdjęcie zrobiłeś?
Jesteś, jesteś. <laughs> Takie czoło widać. Dobra, mamy wszystko, jest szkoła. Czy coś jeszcze by się mogli...
A ty masz kordy, tak?
O, rodzice by się uczepili, że nie ma tu policji i szpitala.
Daj też policję.
Wszystko tu jest.
Tak.
Wszystko w tym mieście mamy, Bolowski ma wrócić. Dobra, idziemy tędy, idziemy tędy, idziemy tędy.
Tędy chodź zrobimy, no tutaj, o, z tego miejsca.
Hopsa, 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 hopsa.
A tu jest taki wolny plac, tu się zmieścimy, no.
Dobra, to jest idealnie. Możesz się położyć tutaj tak.
Dobra.
Dobra, jest szpital, jest wszystko. <laughs> Dobra, no już mamy, no więcej już nie ma sensu. Już kurczę, tyle dowodów, zdjęć, że mi się wydaje, że ich przekonamy. Przynajmniej mam taką nadzieję.
Dawaj!
Dobra, gdzie trzeba teraz lecieć? To są kordy minus 1100 plus 1400. Dobra, gdzie to będzie? Uwaga. Minus 1000, tam jest minus 1000. Dobrze, gdzieś tam.
Okej. Ej, to tam coś chyba kiedyś było. Dobra, lećmy tam.
Gdzieś w tamtym kierunku. Ty to chyba nawet szybko przelecimy, mamy te fajerwerki przemocne.
No, 1000 to jest blisko akurat.
Minus 1000. Ej, pamiętasz to miasto? <gasps> Jo!
Pamiętam! To był hejter i to do hejtera, tak, pamiętam.
Jakie dawne czasy! Minus 1100.
Fajne czasy.
Kurde, mega szybko tam dolecimy. Dom SpongeBoba!
SpongeBob na nos!
Kurde, ile rzeczy. Minus 1100 plus... Ty, to jest zaraz.
Jeszcze gdzieś dalej, nie? Za tym chyba lasem.
Tu gdzieś... Znaczy ja tu nigdy nie byłem ogólnie w tej części jeszcze, ale... Tutaj naprawdę mieszkają rodzice?
Ja chyba też. Nie wiem. No wiem.
Tu jest zima.
Ale w zimie tak myślisz?
No nie, to jest jeszcze 800 kratek, to będzie... Nie, za zimą chyba.
A, okej, okej.
Nie, to jest tak, to jest gdzieś... Chyba dobrze lecę.
To na pewno.
Minus 1100, to jest zaraz! To jest gdzieś tu!
Czekaj. Szukaj, szukaj, szukaj. Nie widzę.
To będzie gdzieś tu, to będzie gdzieś tu.
Ej, widzę jakiś dom, patrz!
<gasps> To chyba jest to!
Ja nie mogę. Co to jest?
Ej, widzę tam kogoś, czekaj. Wyląduj, wyląduj, wyląduj.
Ej, tam jest tato Bola tam jest, widzisz go?
Ej, fuck! Ja nie wierzę. Ej, on ma minigana, jak Bolo.
Ej, faktycznie widzę, no jego...
Ej, dobra, on to ma rodzinne. Ej, ja nie chcę tam iść, ja się boję.
A co robimy? Dawaj, spróbujemy, dawaj.
Myślisz? Ale on będzie w nas strzelać od razu.
Tak, dawaj, no. Dawaj, nie gadaj, będzie dobrze, dawaj.
Na pewno będzie w nas strzelać, 100%.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie no, ja... No czekaj. Co? On już nas widział?
No tak.
Latające drony, dawaj, nie ma zginąć!
Halo, nie! Halo, ej, chwilka!
Nie zaatakujecie nas,
Nie, to my, dzień
Chwilkę,
wypad!
dobry!
przepraszamy! My jesteśmy ten, nie, proszę odłożyć broń, proszę, prosimy. Dzień dobry.
Kim wy? O, ja cię dobrze znam, gówniarzu.
O nie, o nie, o nie.
Nie?
No, z tobą to rozmawiałem.
Uspokój się, to są dobrzy przyjaciele naszego synka.
Co ja zrobiłem?
Ej, chwileczkę, witam rodziców, miło mi poznać pana, jak pan ma na imię? Witam, witam. Ja Paweł jestem.
A co ci obchodzi, jak mam na imię? Jestem tatą Bola i tyle powinieneś wiedzieć.
On się nazywa Ryszard.
Panie Ryszardzie, ja jestem fanem, naprawdę, bardzo lubię pana. W podzięce daję tutaj mięsko i w podzięce daję papier najwyższej jakości.
No, to masz farta, że chociaż dajesz sraj taśmę, bo nam się skończyła.
No i proszę panie Ryszarda, czy możemy porozmawiać o pana synu?
Nie, jeżeli chodzi, że chcecie go z powrotem zabrać do tych świrowa, to nie ma opcji, on nigdzie nie idzie.
Czemu?
A moim zdaniem nie powinien mieć już kary.
No ty się pytasz czemu? Już ci tłumaczyłem przez telefon kiedyś.
Ale no dobra, rozmawialiśmy przez telefon, przepala, ale...
Gadaliście?
Tak, ale ja nie zrobiłem żadnych złych czynności.
O kurczaki.
Da, złych czynności. Przez was moje dziecko przestało się uczyć.
Jestem normalnym człowiekiem.
Proszę pani mamo, jak pani ma na imię?
Zdzisława.
Zdzisława, wracaj do domu.
Zdzisław... Chwilkę, chwilkę, chwilkę. Możemy porozmawiać tutaj z panią?
Nie.
Tak, oczywiście.
Kurczę, daję swobodę, idź do
Zdzisława.
Ryszard,
tego domku.
Pani...
Ryszard, ty draniu, idź już do
<laughs> Ryszard, proszę pani, może tak, żeby pan Ryszard może nie słyszał. O co chodzi z pani synem?
Nie, idź do nas dołącz zaraz, ale szybko, zanim mnie pobije.
No dobra, dobra, pani Zdzisławo, bo naprawdę my, tam jest wszystko w tym mieście, nie wiem, czy Bolo pani opowiadał wszystko, ale wszystko mamy w mieście i tam naprawdę dobrze mu się żyło. I blisko nawet mamy, tylko dlaczego on nie może wrócić do nas?
Tak, tak. Opowiadał mi wszystko, ale ja jestem za tym, żeby on już nie miał tej kary, ale Ryszard jest jaki jest i ciężko go zmienić, naprawdę.
Mhm. Kurczę, no Ryszard, ja to jest twarda ręka rodziny, widzę. A da się jakoś go przekonać, jakbym mu pokazał jakieś zdjęcie miasta i tak dalej. Naprawdę Bolo był mega bogaty w tym mieście.
Tak, wydaje mi się, że na pewno, dlatego musisz z nim porozmawiać.
Oj, pani Zdzisławo, bardzo, bardzo miła jest pani, serio. Ja pani kiedyś zrobię ciasto, albo pani zbuduję, postawię dom nowy.
Bo mówię, ale to ja jestem policjantem! <laughs>
<laughs> Nie, dobre, dobre, dobre.
O, jesteś już.
Pogodziliście się?
Tak, no, znaczy nie rozmawialiśmy jeszcze o Bolu, no.
O, i no tego tematu mi tu nie poruszać w moim domu.
No,
Ryszard, uspokój się!
Ale my... Czy macie tu
ale...
Pozwól Bolowi w końcu wyjść z domu.
gdzieś stolik? Ja bym to gdzieś chciał... Macie jakiś stolik?
A co? Myślisz, że co, że pieniędzy mamy dużo i nas stać na stolik?
Tak, na górze.
A u góry?
No, w sensie... Ale bardzo ładny domek ogólnie państwo mają, bardzo...
O!
Tutaj jest pokój Bola, ale go teraz nie ma.
O! Dobrze, panie Ryszardzie, my pochodzimy z miasto Palionowo.
No ja dobrze wiem.
Tak, palionowo górą!
Bolo tam był bardziej Antek, będę mówił, bo wy pewnie na niego Antek mówicie.
Tak, mów Antek.
Antek był naprawdę, tak, był...
Mój Antuś słodziutki.
Tutaj jest jego pokój.
I był bardzo, bardzo wysoko postawioną osobą na Palionowie, każdy go wielbił i tak dalej. Już nawet dzieciaki, młodsze dzieciaki brały z niego przykład. I możemy pokazać parę minigun się obejdzie, to już wiem, po kim ma to Bolo.
Ryszard, uspokój się!
Dajcie mu mówić.
Dobrze, więc tak, parę dowodów mogę pokazać, Dave potwierdzi, bo on jest również na zdjęciach, że...
O, dowody, dowody, policja, uciekaj, chowaj wszystko, chowaj szybko.
To prawda, byłem na tych zdjęciach. Co?
Jaka policja?
Jakie dowody, o jakich dowodach mówicie?
Ej, to dlatego Bolo zawsze się tak policji boi.
No może pan Ryszard coś pan Ryszard coś zawinił?
Ja nie wiem, o czym mówicie.
Dobra, nieważne, nie ingerujemy.
Dobra, pokaż zdjęcia.
Tak, mamy zdjęcia, jest tego wiele i chcę panu udowodnić, że Bolo jest naprawdę świetnym człowiekiem. On zasługuje, żeby być na Palionowie.
Ja wiem, że mój... Nie Polo, dla ciebie Antuś.
Antoś powinien być na Palionowie, dlaczego?
Antonio.
Dla Antonio, bardziej szlachetnie.
Antuś.
Powinien być na Palionowie, bo zasługuje na to i nie powinien siedzieć cały czas w czterech ścianach. On musi wykiełkować i wyjść poza dom, wyjść z rodziny.
No, wychodzi do szkoły i się uczy.
No ale my też tam mamy szkołę.
Co ty gadasz, że masz szkołę, to dlaczego on taki...
Dobrze. Chwileczkę, chwileczkę. I tu mamy naprawdę szkołę, gdzie są najlepsi nauczyciele tam.
No, no.
Uwaga, uwaga, dowód jest taki, że Dave jest tam na dole w rogu ekranu.
Tak, to prawda.
<laughs> Proszę sobie zobaczyć.
Proszę zerknąć na wszystkie materiały.
Tak.
Widzisz, jaka świetna szkoła?
Okej, no. Ja widzę tam tego Dave'a, no widzę, no.
I to jest nasza szkoła i wygląda, to jest taka amerykańska szkoła i wszystko angielski już w miarę potrafi. Jedynie ma problem,
Dobra.
Cześć, Pepe, no zdaj tu, o!
Synek, ty mi tutaj to postawanie do ręki mi dajesz.
Tak, problem jest taki, że ma Bolo wadę wymowy i naprawdę walczymy z tym, żeby mówił re.
Jestem tu na dole.
Tak, to tutaj jest.
No i zepsuły zdjęcie, no i po co tu wlazłeś w kadr?
<laughs>
Ej, no ale to myślałem, że jesteśmy kolegami.
To jest... <laughs>
No jesteśmy dowcipy, to ty, kurde, ziomuś takie dajesz, że ha, ha, ha.
<laughs> No.
Co? Co? Co?
Ale a ten Apollo może wrócić, Antek, ten.
Nie.
Czemu?
No bo co, bo macie szkołę i...
Chwileczkę, chwileczkę.
Pozwól mu wreszcie!
Tak, właśnie on musi moim zdaniem wychodzić, musi mieć przyjaciół, on nie może siedzieć cały czas z rodzicami. A po drugie, bardzo, ale to bardzo blisko mieszkacie ogólnie, więc możemy się spotykać, nie?
Tylko powiedzcie mi jedno, kto mu dał minigana? Widziałem to wszystko, co wy tam robicie.
Minigana, ale pan też ma minigana, to na pewno pan to, znaczy pan Antonio zauważył to u pana i też chce mieć minigana cały czas.
A...
Nie tak, nie tak to muszę myśleć, patrz. Pana syn pewnie odziedziczył po tak wybitnym człowieku chęć do trzymania minigana. Sprawuje się z nim oczywiście wiele gorzej niż tata, ale jednak trzeba przyznać, że to po panu, bo to pan jest mistrzem zbrojen!
<laughs> Pan zdabował.
Widzisz, Ryszard, jacy oni są mili?
No to wie... No, Dave'o to trochę mi tutaj ego połek, to no, fajnie, fajnie.
Dobrze, ale ja bym zrobił tak, mamy więcej dowodów, bo może wy nie wiecie, jak to miasto wygląda i co tam oferujemy. Jest szkoła, tak? Jest piękna szkoła, więc to mogę oddać, żebyście mieli zdjęcie na pamiątkę.
Jest szkoła. My też szkołę mamy.
Żeby się nic nie działo w mieście, to mamy szpital i policję, Dave jest dowodem.
No i widzę, że jest martwy albo skuty.
Tak, jestem tam.
Nie ma policji, wypadł z policją.
Spokojnie, dobra, policji nie musi być. Ale proszę, tutaj oddam zdjęcie. Następne zdjęcie to jest... Chwileczkę, chwileczkę. Bolowskiego... O, pomnik, pomnik. Bolo ma swój pomnik i każdy go ma, patrz.
A to kim on jest, że ma pomnik, co?
On jest, Antuś jest sławny?
On jest mistrzem.
Tu jest Bolo, jest po lewej, jest jako pierwszy, widzisz?
On jest sławny, zebrał na kanale ponad 60 tysięcy subskrypcji.
O.
Tak, tak, jest sławny.
Ile?
O, jakim kanale?
Ludzie go kochają.
Jaki kanał? On ma kanał?
Jaki on ma kanał?
Kanał Bolo, kanał Bolo.
No ma kanał, przecież pan mi mówi przez telefon, że widział.
No tak, widziałem, ale myślałem, że usunęliście go.
Ale my nie możemy.
Nie, nie, my czekamy, czekamy, widzowie bardzo czekają, piszą mi w komentarzach, żeby Bolo, gdzie jesteś? W sensie, no, chodzi o Antka.
A widzowie to ludzie?
Tak, i mi...
Także, no, jest naprawdę wysoko postawioną osobą. To też oczywiście oddamy tutaj foteczkę na pamiątkę. Co jeszcze? Co jeszcze? Bolo ogólnie ma dwa domy i wieżowiec, czyli trzy budynki ma.
Co? Jak to ma dwa domy?
On jest mistrzem.
No, on jest naprawdę, jest bogaty,
Chwila, co? Czemu on na mnie nie mówi?
jest ultra bogaty.
Jak dwa domy? Przecież my tu mieszkamy w takim małym, on ma dwa domy?
Ma dwa domy.
I to powiem szczerze, że ten jeden dom jest 3 razy większy niż ten.
A to gówniarz.
Co ty gadasz teraz?
No, uwaga, to jest jego dom.
A to dlaczego tam ta...
I proszę zobaczyć skalę, to jestem ja, a to jest dom.
Tak, jest ogromny, jest ogromny, jest ogromny.
Co, on ma taki wielki dom?
Ale chwilę, wieżowiec jest jeszcze większy. Proszę, tutaj na pamiątkę, to jest dom Bolowskiego, pana syna. Widok, o, widok z domu.
Bolowski. Tak.
Zobaczcie, jakie bogate miasto.
Tak.
Uuu, ty, ej, tam jest nasz syn, tam jest nasz syn, zobacz, bo ma jakiś wieżowiec.
Widok z domu. Tak, to jest ten wieżowiec. To jest właśnie jego wieżowiec, zobaczcie, jaki jest ogromny.
Ale po jaką cholerę na każdym zdjęciu jest ta żaba?
Patrz, patrz, żaba, no żeby był dowód, że my tam byliśmy, tak, że to nasze miasto. To jest dowód namacalny.
Aha, no dobra.
A tu jestem akurat ja na zdjęciu z wieżowcem.
Bardzo ładna żabka.
Ej, niezła szczena, mordo.
No i <laughs> Panie Zdzisławie, znaczy Ryszard.
Jaki pan Zdzisław?
Nie no, se minusy tutaj robisz.
<laughs> Panie Zdzisława, przecież pan Ryszard.
Chwila.
Dave, no powiedz coś.
Czy ty nie pamiętasz naszych imion?
<laughs> Nie jestem w stanie uratować tej sytuacji.
Dobrze, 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 nieważne, nieważne. Tutaj też oddajemy, to jest wieżowiec pana Bolowskiego, synka.
A chciałbym jeszcze coś dodać tak swoją drogą.
Antosia.
Tak.
Mhm.
Poczekaj, Pepenos, daj mi dodać tutaj trzy słowa do tej sensownej wypowiedzi.
Mhm, oczywiście, oczywiście.
Chciałem tylko powiedzieć, że bez Bolowskiego ta wioska to jak żurek bez jajka, jak palma bez majorki.
Co? Jak to, jak to, jak to?
Tak, przyjaciele chcą, żeby wrócił.
Zdzisława, słyszysz to? Żurek bez jajka to tak
Tak,
Jak to
być nie może.
jak jajecznica bez soli.
można jeść siurek bez jajka?
Musi wrócić, serio, Bolowski musi wrócić.
Się nie da.
I ostatnia rzecz, no to już będziecie na pewno w szoku.
No dawaj.
Bolowski ma własną willę.
To prawda.
Winnym...
Znaczy, co prawda ma tam
Nie wiem.
<laughs>
najmniejszy kawałek, <laughs> ale ma.
Widzisz, nasz synek dużo osiągnął. Ja jestem za.
Taki mały kawałek.
To jest mój Antoś?
Tak.
Tak.
To jest od Antosia dom?
A co najważniejsze, państwa syn zawsze mówi, kocham swoich rodziców, kocham ich.
Tak. Dokładnie, dokładnie, więc nie możecie go trzymać tak.
To jest mój Antoś, on tak codziennie mówi nam, że nas kocha.
Proszę na pamiątkę.
Tak, to prawda.
I teraz tak, po prostu chcielibyśmy bardzo, aby po prostu czasami przychodził, nawet nie, że cały czas tam mieszkał, ale żeby był z nami, po prostu nagrywał z nami. Będzie miał kontakt z wami.
Zdzisia, co ty myślisz? Bo ja z mojego synka jestem dumny.
Ja jestem za, ale chciałabym, żeby co 2 dni wysyłali nam zdjęcia, jak jest w szkole.
A, no to pewnie, no to nie ma żadnego problemu, naprawdę.
Luz blues.
No i żeby na policję nie chodził, to pamiętajcie.
Nauczycielem w tej szkole jest Dave, jest bardzo dobrym nauczycielem.
Tak, to prawda, mam duży staż.
Chwila!
On przecież ma zeza i się ślini, on uczy czegoś.
Nie!
Tak, wszystko.
Tak.
Powiedz, ile jest 2 plus 2 razy 2.
2 plus 2 razy 2 to jest 6, chłopaku.
Ale głupi to jest 8, czego ty nie rozumiesz?
Nie, no i to jest błąd właśnie.
No właśnie.
No 2 plus 2, 4 razy 2, 8, no chyba dobrze wiem.
No najpierw jest...
Pouczasz mnie?
<laughs>
Panie Ryszardzie, najpierw jest mnożenie.
Pouczasz mnie?
Panie Ryszardzie!
Pouczasz mnie? Jesteś w moim domu i mnie pouczasz?
Przepraszam was, mój mąż miał udar.
Nie, nie, nie!
Darujcie mu.
Będzie lepiej, jeżeli on będzie się z nami uczyć, z panem.
Tak, panie Ryszardzie, pan jest mega ziomkiem, ja pana też zaproszę na palionowo, to prawda, na kawkę czy coś.
No dobra.
Pani Zdzisław...
Pani Zdzisława ma ADHD.
Jakiś problem?
Wychodzimy chyba.
Tak, ale chwilkę, czy... Ostateczne pytanie. Panie Ryszardzie, bardzo pana lubimy. Przepraszam, że tak do sypialni wchodzę.
No właśnie, no tutaj... Wypadł stamtąd.
Ja się idę położyć na chwilę, moja głowa boli.
Nie ma takiej opcji, wypadł z mojego łóżka.
Dobrze. <laughs>
Ty nie wiesz, co tam się dzieje.
Dobra.
Dobrze, ja teraz tak powiem. Panie Ryszardzie, piszę do pana słowa moje, które znaczą wiele i chciałbym, żeby właśnie teraz w powietrzu lecą do pana.
No i gdzie je piszesz?
Prosimy z całego serduszka, żeby nasz przyjaciel wrócił do naszego miasta. Będzie was odwiedzał, będzie wysyłał zdjęcia ze szkoły.
Czekaj, czekaj. Nazwałeś go przyjacielem?
Tak, to jest nasz przyjaciel.
Antoś ma przyjaciół dzisiaj.
Przecież ja wiem o tym, że on ma przyjaciół.
No widzisz, panie Ryszardzie, pan chyba tego nie widział, ale naprawdę ma przyjaciół.
Serio? Ja myślałem, że u nikogo nie ma.
Będzie dzwonił, będzie wysyłał zdjęcia, będzie przyjeżdżał, nie ma problemu.
No.
Saron jest naszym przyjacielem?
No, chyba teraz żarty robisz.
A no jest przyjacielem, tak, no faktycznie.
Nie denerwuj starca.
Ale ja jestem nauczycielem, nie mogę mieć takich relacji z uczniami. Ja jestem nauczycielem i jestem bardzo dobrym nauczycielem.
Ja jestem jego przyjacielem.
I w dodatku jestem też czasem policjantem.
Okej.
No, ale właśnie.
Nie będzie tutaj policji w tym domu.
Chwilę, czemu pan zabił?
Ryszard, co ty zrobiłeś?
<laughs>
Ja tu mówię o jakichś dowodach, a on mówi, że jest policjantem? On jest normalny?
Dobrze, panie Ryszardzie, panie Ryszardzie, oddam miecz Dave'a tylko wtedy, jak Bolowski wróci.
Masz bardzo fajne buty.
Będziemy wysłać serio zdjęcia, będzie przyjeżdżał, dobrze?
Dobrze, mój syn może wrócić do was.
Jest! Dziękuję! Tulimy się! Super, dziękuję wam. Odwiedzę was na pewno, przyniosę wam świetne fanty. Trzymajcie się! Rodzinka. Dobra, ja stąd spadam, oni są psychicznie widzowie, oni zabili Dave'a. Dobra, ja muszę wrócić na palionowo. Szybko, moi drodzy, pogadać z Dave'em. Dobra, widzowie, biegnę do Dave'a, nie, ale... <laughs> Został zabity, co to było? Dave?
Czemu ja zostałem? Daj mi po pierwsze moje przedmioty, po drugie, dlaczego mnie nie obroniłeś jakośkolwiek, no?
Jak miałem ci... Ej, nie mam butów, on chyba zabrał ktoś.
Ej, a ja powiedziałem coś złego? Chyba nie.
No nie, on chyba jest naprawdę... On nie lubi policji po prostu.
No to jest bardzo dziwne. Dobra, ja powiem tak. A właśnie, powiedzieli ci, że Bolo wróci?
Ale on odda... Buty ci ukradli. <laughs> Buty ci ukradli, a miecz oddałem, żeby Bolo wrócił i powiedzieli, że wróci!
No to co ty se handlujesz moimi itemami? Oddaj mi twój miecz w zamian.
Nie, no nie, ale oni ci ukradli go.
Pepenos.
Musisz do nich pójść.
Oddałeś go sam.
Musisz do nich pójść.
Daj mi elytrę i fajerwerki, które starczą na dolecenie tam.
O, więcej już nie mam, trzymaj.
Pora na wojnę.
<laughs> Nie no, nie zabijaj ich, nie zabijaj ich!
Nara! Po moje itemy!
Ja nie mogę, widzowie. Dobra, widzowie, czy to możliwe, że jutro będzie film z Bolem po mega długiej przerwie? Bądźcie jutro, widzowie, film z Bolem!